Tak w ogóle bezsygnałowo, modulacyjnie takie trzy, trzy z minusem, także no tak to takie te warunki, cholera. Już tu antena próbuje pokręcić górną, drugą, ale to nic. O, chyba trzy odbija dzisiaj. Teraz też takie cztery, także fajnie. No to takie, wiesz, pływające trochę. Także nie wiem, czy to jest sens yy, drzeć tą japę. <laughs> Jak później wszyscy słyszą, a ja nie słyszę, także zobaczymy jeszcze chwilę i chyba jadę na zakupy, bo to najwyżej z mobila będę próbował. Pozdrawiam serdecznie. Modulacyjnie takie cztery, trochę to idzie na, na Q S B, ale, ale odbieram już, odbieram, także dobrze, dobrze cię słyszeć, bo cię, panie stary pierniku, dawno nie słyszałem, jak mówię, no jak ostatnio wspominałem, jak zawsze były łączności z Papa Tango zero osiem, tak teraz, tak teraz trochę to uciekło, no ale są warunki jakie są, każdy ma swoje problemy, także Józek, cieszę się bardzo, że cię słyszę, over.
Ja również miło Ciebie usłyszeć, także dawno Cię nie słyszałem, chociaż właściwie to Cię odbieram często, ale się nie włączam, bo wiadomo, nie zawsze dolecę. Także pozdrawiam, Sebastian, ściskam grabulę, trzymaj się zdrowo i radiowo i do ponownego.
Wszystkiego dobrego, już końcówka uciekła, już końcówka tak mocno, ale ja słuchawki mam, także, także odebrałem bez problemu. Także zdrowego, zdrowo i radiowo również dla ciebie, Józef, miłego popołudnia, miłego wieczoru. No poczekajmy, wiesz, już niedługo jak się przeniesiesz na tą, jak się na działkę znowu e, przeniesiesz, także będzie na pewno dużo, dużo, dużo lepiej. Józiu, trzymaj się ciepło, panie kolego, wszystkiego dobrego.
No siedemdziesiąt trzy, bye bye.